Otwieram 26. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Dobromierz. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum niezbędne do podejmowania obowiązków uchwał. Witam pana wójta, panią skarbnik, panią sekretarz, witam radnych, witam państwa z usługi, pana mecenasa. W punkcie drugim zatwierdzenie porządku obrad. Wójt gminy zwrócił się z wnioskiem o zmianę porządku obrad 26. nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Dobromierz poprzez wprowadzenie projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Dobromierz na rok 2020, wprowadzenie projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Dobromierz, wprowadzenie drugiego projektu uchwały w sprawie stawek podatku od środków transportu. Kto z Państwa jest za przyjęciem tych zmian?
Dobra, nie jestem
Wszyscy głosowali? Porządek został przyjęty jednogłośnie. W punkcie trzecim. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Dobromierz na rok 2020. Proszę o zreferowanie Panią Skarbnik.
Projekt uchwały w sprawie zmian w tegorocznym budżecie zawiera zmianę, jaka została przeprowadzona w załączniku nr 13 pod nazwą Zadania inwestycyjne planowane do realizacji w roku bieżącym. W pozycji pierwszej tego załącznika zmienia się nazwę zadania inwestycyjnego. Przed zmianą nazwa zadania brzmiała Budowa oczyszczalni ścieków w miejscowości Czernica, gmina Dobromierz. Po zmianie nazwa zadania brzmi Budowa mechaniczno-biologicznej oczyszczalni ścieków w Czernicy, gmina Dobromierz. Zmiana nazwy tego zadania wynika ze złożonego wniosku o dofinansowanie oraz ze wskazań wytycznych instytucji pośredniczącej aglomeracji wałbrzyskiej.
Dziękuję. Czy są pytania do projektu uchwały? Nie ma. Proszę o opinię Komisji Budżetowej i Mienia Gminy.
Komisja Budżetowa i Mienia Gminy na posiedzeniu w dniu 10 listopada 2020 roku pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Dobromierz na rok 2020. W głosowaniu 4 radnych za, 1 nieobecny.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy zatem do głosowania. Na razie jeszcze nie mamy.
I co, wyświetliło się?
Tak.
Jest u mnie też. I kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Dobromierz na rok 2020? Proszę podnieść rękę i przycisnąć przycisk. Kto jest za, kto przeciw, kto się wstrzymuje. Czy już mamy wynik głosowania?
Tak, 12 radnych za, 0 przeciw, 0 wstrzymało się. Uchwała została podjęta.
Dziękuję. Głosowało 12 radnych za, nikt się nie wstrzymał, nikt nie był przeciw. Uchwała została przyjęta. W punkcie czwartym mamy podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Dobromierz. Proszę Panią Skarbnik.
W załączniku numer 1 do projektu uchwały w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej zmiany tam przeprowadzone wynikają ze zmian, jakie zostały dokonane w budżecie gminy Dobromierz na dzień dzisiejszy, czyli 10 listopada. Zmiany dokonane w załączniku numer 2, czyli wykaz przedsięwzięć, związane są z ujednoliceniem nazwy zadania inwestycyjnego budowa mechaniczno-biologicznej oczyszczalni ścieków w Czernicy, gmina Dobromierz oraz w związku z rezygnacją gminy Dobromierz w roku bieżącym od planowanej emisji obligacji komunalnych zastępuje się ją kredytem długoterminowym równym zaplanowanej emisji, czyli 1 900 000 złotych. Zaplanowany wykup tych obligacji w latach 2024-2032 ulega wykreśleniu, a zastępuje się go spłatą kredytu długoterminowego w latach 2022-2027, co w szczegółach zamieszczono w objaśnieniach przyjętych wartości.
Dziękuję bardzo. Czy macie Państwo uwagi lub pytania do przedłożonego projektu uchwały? Jeśli nie ma, to proszę o opinię Komisji Budżetowej i Mienia Gminy.
Komisja Budżetowa i Mienia Gminy na posiedzeniu w dniu 10 listopada 2020 roku pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Dobromierz. W głosowaniu 4 radnych za, 1 nieobecny.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy zatem do głosowania.
Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Dobromierz? Proszę, kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Jaki wynik głosowania?
Jeszcze chwileczkę. 12 radnych za.
12 radnych za, nikt się nie wstrzymał, nikt nie był przeciw. Uchwała została przyjęta. To teraz przejdziemy do tych uchwał, które były zaplanowane w dzisiejszej sesji, nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Dobromierz. W punkcie piątym mamy podjęcie uchwały w sprawie stawek podatku od środków transportu, projekt drugi. Proszę Panią Skarbnik.
Projekt uchwały w sprawie stawek podatku od środków transportowych zawiera stawki tego podatku, które obowiązywać będą w roku 2021. Stawki te w porównaniu do stawek obowiązujących w roku bieżącym zostały obniżone o około 26%.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, czy są jakieś jeszcze pytania i uwagi do tej uchwały? Bo na komisji było dyskutowane, czy ktoś może jeszcze chce coś dodać. Nie ma. Ja może tylko dodam, bo przedtem pan wójt, bo pan wójt nic nie chce teraz powiedzieć w tej sprawie.
No proszę.
Pan wójt na komisjach powiedział, jest także stawki od podatków transportu, no od kilku lat no, są dość na tej górnej granicy u nas w gminie. Przewoźników mamy nie tak dużo, nie mamy dużego przewoźnika żadnego. Są tylko takie mniejsze, mniejsi przewoźnicy, którzy tam mają po kilka plus aut i jakiś tam jeszcze ten sprzęt. Te stawki no tak jak są na tej górnej granicy, no po sąsiednich gminach, Paszowicach też są różne i Dwie stawki, tylko Jawor i Strzegom są na takim, że nie po prostu bardzo niskie, ale to tylko z tego powodu, że tam firmy leasingowe są i sprowadzają większą ilość samochodów do tamtych urzędów. U nas zobaczymy, może uda się, że też ktoś do nas jeszcze dojdzie. Może będzie więcej osób, które będą zainteresowane. Może jakaś baza powstanie też większa. No musimy zachęcać, no i w tej dobie tej pandemii firmy transportowe, te, które się na razie nie borykają z problemami, nie jest wykluczone, że w niedalekiej przyszłości też się zaczną borykać. No myślę, że jest to jakieś ułatwienie. Podatki uchwalamy co rok i być może, że w przyszłym roku zrobimy zmianę, że te podatki będą wyższe, a w innych dziedzinach też różnie jest z podatkami. I tak jak pan wójt powiedział przedtem na komisji, w połączonych komisjach, nie wiemy, jakiej komu pomocy będziemy musieli udzielić. Także jeśli ktoś jeszcze coś ma, to proszę. A jeśli nie ma, to proszę o opinię Komisji Budżetowej imienia Gminy Dobromierz.
Komisja Budżetowa imienia Gminy na posiedzeniu w dniu 10 listopada 2020 roku pozytywnie zaopiniowała drugi projekt uchwały w sprawie stawek podatku od środków transportu. W głosowaniu 4 radnych za i 1 nieobecny.
Dziękuję. Proszę o opinię Komisji Rolnictwa, Leśnictwa i Ochrony Środowiska.
Komisja Rolnictwa, Leśnictwa i Ochrony Środowiska na posiedzeniu w dniu 10 listopada pozytywnie zaopiniowała drugi projekt uchwały w sprawie stawek podatku od środków transportu w głosowaniu 4 radnych za, 1 nieobecny.
Dziękuję. Przejdziemy do głosowania. Za chwileczkę tylko nam się pojawi. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie stawek podatków od środków transportu? Projekt drugi. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymuje? Proszę podnieść rękę i zagłosować.
Nie mamy jeszcze wyniku głosowania. Wszyscy zagłosowali.
Pan Patycki jeszcze. Teraz wszyscy.
Wciśnij sobie.
Proszę.
Jaki mamy wynik?
10 radnych za, 0 przeciw, wstrzymało się 2.
Głosowało 10 radnych za, nikt nie był przeciw, dwóch radnych się wstrzymało. Uchwała została przyjęta. W punkcie szóstym mamy podjęcie uchwały w sprawie strategii rozwoju gminy Dobromierz na lata 2020-2027. Pan doktor na komisjach przedstawił i czy może tak jeszcze, panie doktorze, tak punktami przedstawić dla przypomnienia?
Tak jest, panie przewodniczący. Może się skupię na korzyściach tego dokumentu. Należy powiedzieć, że strategia rozwoju, można powiedzieć, koordynuje te wszystkie działania, które gmina w kolejnych latach chce podjąć. Jest narzędziem przede wszystkim do pozyskiwania środków i tak jak to podkreślałem, zarówno z tej polityki spójności, czyli z tego naszego przyszłego RPO WD 21-27, ale też i z tych programów sektorowych bezpośrednio z Brukseli. Tutaj ten dokument został tak skonstruowany, w poszczególne obszary tak budowane, żeby odnosiły się do właśnie możliwości tutaj polityki spójności i również tych programów sektorowych. A więc te obszary właśnie związane z przestrzenią, infrastrukturą, środowiskiem, bezpieczeństwem, kapitałem ludzkim i społecznym, a także turystyką, rekreacją, kulturą, gospodarką, zarządzaniem i współpracą. To wymieniam tutaj te obszary, a w dokumencie szczegółowo są opisane priorytety, zadania, które korespondują z dokumentami przyjętymi choćby na Dolnym Śląsku, jeśli chodzi o strategię 2030 czy Sudety 2030 i można powiedzieć, że są ten dokument jest taką kotwicą odnoszącą się do tych programów pomocowych zewnętrznych i to umożliwi sięganie I uzyskanie wysokich pozycji przy właśnie aplikowaniu o środki europejskie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Panie doktorze, przedtem na komisji nie było żadnych pytań, ale ja jeszcze teraz zapytam, czy może teraz jeszcze ktoś ma jakieś pytania do naszej strategii? Nie ma. Także panie doktorze, to dziękujemy bardzo za przedstawienie strategii i przejdziemy zaraz do dalszej części, czyli do odczytania Komisji Budżetowej imienia Gminy Dobromierz.
Komisja Budżetowa imienia Gminy na posiedzeniu w dniu 10 listopada 2020 roku pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie przyjęcia strategii rozwoju gminy Dobromierz na lata 2021-2027. W głosowaniu 4 radnych za, 1 nie.
Dziękuję bardzo. Przejdziemy zaraz do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie przyjęcia strategii rozwoju gminy Dobromierz na lata 2021-2027? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał?
12 radnych za.
Głosowało 12 radnych za. Uchwała została przyjęta. W punkcie siódmym mamy podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia programu współpracy gminy Dobromierz z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami prowadzącymi działalność użytku publicznego na rok 2021. Proszę Panią sekretarz.
Szanowni Państwo, przedmiotowy projekt uchwały stanowi deklarację współpracy gminy Dobromierz z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego. Projekt został poddany konsultacjom społecznym, w wyniku których nie wpłynęły żadne wnioski ani uwagi. Na 2021 rok przewidziano na ten cel środki na poziomie 90 tysięcy złotych.
W bieżącym roku kwota dotacji również w wysokości 90 tysięcy złotych została udzielona 5 klubom sportowym i odpowiednio Granit Roztoka otrzymał dotację w wysokości 39 tysięcy złotych, Nysa Kłaczyna 24, Płomień Dobromierz 16 tysięcy złotych i odpowiednio po 5,5 tysiąca złotych Dobro Wolej i UKS Bieganie PL z Roztoki. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy macie Państwo jakieś pytania, uwagi do przedłożonego projektu uchwały? Nie ma. To proszę o opinię Komisji Socjalnej.
Komisja Socjalna na posiedzeniu w dniu 10 listopada 2020 roku pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie przyjęcia programu współpracy Gminy Dobromierz z organizacjami pozarządowymi oraz jednostkami oraz innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego na 2021 rok. W głosowaniu 5 radnych za. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przejdziemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie przyjęcia programu współpracy Gminy Dobromierz z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego na rok 2021? Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Proszę podnieść rękę i przycisnąć przycisk.
12 radnych za.
Wynik głosowania to jest 12 radnych za, nikt się nie wstrzymał, nikt nie był przeciw. Uchwała została przyjęta. I następnie mamy tak. Do Biura Rady Gminy z Urzędu Skarbowego wpłynęły uwagi do oświadczeń majątkowych składanych przez radnych. Uwagi zostały już przekazane, wszyscy dostali. Na stronie posiedzenia.pl otrzymaliście Państwo informacje o podmiotach obowiązanych do przyjęcia wskazanych w celu wykonywania pracy. To byłoby tyle. I chciałbym dodać, że dzisiejsza sesja jest sesją nadzwyczajną, nie jest, dlatego jest skrócona, nie mamy tych różnych punktów dodatkowych, interpelacji, zapytań. W związku z tym, że już pan wójt pracuje i wszystkie te uwagi będziemy już musieli kierować na bieżąco dotyczące danych miejscowości i wyjaśniać różne sprawy. Także zapraszam wszystkich do kontaktu.
W różnych tych sprawach dotyczących danych miejscowości. Zamykam obrady 26. nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Dobromierz. Dziękuję wszystkim za przybycie.